Cześć, witajcie, z tej strony Sebson i dzisiaj będziemy nagrywać sobie Brawl Stars. E, Krótki odcinek, tylko kupię nowy karnet, już był wczoraj, ale dzisiaj dopiero kupię i ten karnet będzie do mnie najgorszy, a dla was może najlepszy, bo ja będę musiał dokładnie do samego końca wbijać levele, a na samym jak wbiję, to wtedy wszystko otworzę. Więc może ktoś się będzie codziennie otwierał, jak tam będzie, ale ja będę miał źle, <laughs> więc no. Będą, ym, powiem na każdym odcinku, który mam level, już mam piąty, nie na każdym, ale spróbuję. I jak będę miał wreszcie ten siedemdziesiąty, to wam powiem i otworzymy. I myślę, że tam coś będzie. <laughs> Więc no. Tu są nowe skiny, można teraz wypróbować je. Teraz je można wypróbować, a ja nawet nie wypróbowałem sobie tej nowej postaci skina, bo nową postać wypróbowałem, ale skina nie. Zobaczę sobie. Więc teraz tak, tak zobaczycie, więc no. Myślę, wam się filmik spodoba z takiego kupowania karnetu. Więc no, o, ona jest fajna, mi się podoba ten. W ogóle ma daleka, daleki zasięg ma. Bardzo. Kurde. Mm. Ult się chyba nie zmienił. Może więcej zadaje, nie wiem, nie pamiętam. No dobra, fajny skin, więc no, widzimy się za miesiąc może, jak to będę, jak to wbiję. Yy, no, nie przedłużam. Lecimy, kupuję karnet. Kolejny karnet, karnet zadymiarski. Odbiorę sobie tego skina już, bo to nie jest żadna skrzynka ani nic. Więc no. Te monetki tam będę odebrał, to tam nic nie daje. I co? Nowy skinek. Pierwszy raz będę tą Amina... Nie, kolejny, ona jest fajna, jak dostajesz. Karnet zadymiarski. Fajny ten skin nawet. No więc... Coś jeszcze mam tu do powiedzenia? Chyba nie. Że... No, widzimy się za dwa dni na odcinku z może, nie wiem, z Among Us nowej mapy, bo była. Dawno nie było, bardzo dawno, dwa miesiące chyba Among Us, albo s- na pewno będzie za dwa dni Subspray, albo cokolwiek jakoś, co dawno nie graliśmy. Może Mario, nie wiem. Więc no, dziękuję za oglądanie, ale nie, może nie już. Więc dziękuję za oglądanie i pa.